Cześć, to specjalne wydanie EDU SEKS Q&A z festiwalu Pol'and'Rock 2019. Jesteśmy tutaj dzisiaj dla Was.
Dzisiaj wydanie specjalne, zatem nie będziemy odpowiadać na te pytania, które zwykle zadajecie pod filmami, ale będziemy odpowiadać na pytania, które tutaj dostałyśmy na Pol'and'Rock Festival od uczestników festiwalu. Jest z nami Michał Maciejak, cześć.
Cześć.
To nasz edukator, który zwykle prowadzi z nami zajęcia, a dzisiaj prowadzi z nami stoisko na Pol'and'Rock Festival. Opowiadamy o kubeczkach menstruacyjnych. Jest bardzo duże zainteresowanie. Dziewczyny z całego Pol'and'Rock Festival przychodzą i pytają o kubeczki menstruacyjne i super.
Tutaj na festiwalu ludzie zadawali nam bardzo dużo pytań dotyczących seksualności, kubeczków menstruacyjnych, ale także penisa. Natomiast najciekawsze dotyczyły tego, co zrobić, żeby mieć szczęśliwą cipkę.
Jedno z pytań, które nas urzekło, to było, bo mówiliśmy dużo o kubeczkach menstruacyjnych, więc jednym z pytań, które nas urzekło, było to, czy można używać kubeczka menstruacyjnego w warunkach Pol'and'Rock Festival. To są rzeczywiście polowe warunki, no więc można czy nie?
Ale ciekawe, że cię urzekło to pytanie, Ola. Ono nie tylko było ciekawe, tylko cię urzekło wręcz. <laughs> Słuchajcie, to jest tak, tutaj te warunki są dosyć polowe. To znaczy toalet jest bardzo dużo, słuchajcie, niektórzy mają dostęp do pryszniców, niektórzy nie mają. A jednak przy stosowaniu kubeczków trzeba umyć ręce, jak się je wkłada, najlepiej później też po wyjęciu tego kubeczka i w ogóle kubeczek opłukać w czystej wodzie. Więc jeżeli ma się do tego dostęp i ma się jakiś pomysł na to, jak to zrobić, żeby mieć czyste ręce, żeby tego kubeczka używać i oczyścić ten kubeczek, super. Jeśli nie, ja bym poradzała tym, dla których higiena jest super ważna, na festiwal wziąć tampony, a kubeczek sobie zostawić na inne miesiączki.
Mamy pytanie bardzo o wyciąganie, jakby sam ten fakt, tak, dokładnie. Czy to da się zrobić sprytnie, czy tego się trzeba nauczyć i tak dalej?
Wiesz co, kubeczek menstruacyjny jak jest w pochwie, no to on jest taki jakby zassany tam, nie? Czyli dobrze zrobić, żeby tam doszło powietrze. Nie, więc nie ciągniemy na siłę, tylko go trzeba tak złapać, żeby tam doszło powietrze i powoli wyciągnąć. I nie będzie żadnego problemu, nic się nie rozchlapie, nie będzie żadnych, wiesz, nieszczęść z tego powodu. Wszystko będzie...
On też ma takie dziurki w sobie, więc on nie ma tego efektu zasysania. Tam to doskonale widać na tym
Tak, widziałam.
Tak, zdjęciu, że jakby gdyby nie miało tych dziurek, on by ci zasysał i to by bolało. A jak są te dziurki, to jakby też powietrze, jak go delikatnie naciśniesz, to jest jakby łatwiej wyjąć.
Można też po prostu mieć dwa kubeczki menstruacyjne i to też załatwia świetnie sprawę, czyli jeden po prostu chowamy sobie do torebeczki wychodząc i gdzieś tam i go opłukujemy, a drugi czysty zakładamy. Wszystko da się zorganizować. Kobiety naprawdę nie takie rzeczy robią, także można, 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 tylko trzeba mieć na to pomysł.
Mam jeszcze pytanie o jakby żywotność tego kubeczka, bo generalnie z tego, co pan powiedział, to jeżeli będą uszkodzenia mechaniczne, no to wtedy on się zużywa. Pytanie, czy jakby on się sam z siebie bez mechanicznych uszkodzeń też zużyje, jakby.
Wiesz co, to jest silikon medyczny i mówi się, że 3 do 5 lat spokojnie można go stosować, no chyba że widzisz na nim uszkodzenia, to wtedy nie. Ale to jest bardzo, bardzo dobry materiał i przez to jest jakby też ekonomiczny w stosowaniu. Myśmy chciały zapytać, dlaczego według ciebie ważna jest edukacja seksualna?
Edukacja seksualna jest ważna, ponieważ jest częścią prawa do ochrony zdrowia i bez odpowiedniej edukacji seksualnej po prostu może dochodzić do różnego rodzaju zagrożeń, jeżeli chodzi o rozwój młodych ludzi. Co więcej, w Polsce ma to ten szczególny kontekst, ponieważ to nie jest tak, wbrew temu, co sądziliby niektórzy, że pewne podstawowe informacje dotyczące edukacji seksualnej zostałyby przekazane przez rodziców, tak? Czyli tutaj mamy ten tradycyjny konflikt i dyskusję na temat, jaka jest relacja między właśnie prawem do ochrony zdrowia, też zakazem dyskryminacji, a prawem rodziców do wychowania dzieci zgodnie z przekonaniami. Ponieważ po pierwsze jest to wiedza dość wbrew pozorom skomplikowana, po drugie musi być to wiedza aktualna, po trzecie rodzice często nie mają umiejętności i można powiedzieć takiej świadomości, jak należy poprawnie rozmawiać z dziećmi. No a to w konsekwencji powoduje cały szereg różnych problemów, od niechcianych ciąż przez choroby weneryczne, tudzież poprzez jakieś sytuacje dyskryminujące w stosunku do osób, które należą na przykład do różnych mniejszości seksualnych, bądź też to, że osoby, które należą do mniejszości, no, czują się nieswojo, jeżeli nie posiadają odpowiednio zdobytej wcześniej, prawda, wiedzy i dlatego właśnie należy no, zadbać o to, aby edukacja seksualna była w Polsce prowadzona, aby organizacje nie były szykanowane, aby także od pewnego wieku oczywiście była obowiązkowa w szkołach.
W ogóle przedstawianie edukacji seksualnej w kontekście prawa do ochrony zdrowia to już u nas jest dość rzadkie. To znaczy zazwyczaj jak się o tym dyskutuje, to się to wstawia w taki pakiet tak zwany gender, prawda? Czyli że tak naprawdę nie tyle wam chodzi o właśnie poprawną edukację seksualną, co raczej o, nie wiem, zmienianie jakichś przyzwyczajeń społecznych bądź tradycji społecznych. A przecież to nie o to chodzi, tak? Bo jeżeli spojrzelibyśmy do standardów chociażby WHO, tych, które są szeroko dyskutowane w Polsce, no to widzimy, że po pierwsze wprowadzanie różnych mechanizmów edukacji seksualnej powinno się opierać na dialogu, na współpracy organów państwa z obywatelami, z organizacjami pozarządowymi, z lekarzami, specjalistami, czyli i powinno to być też dostosowane zarówno do wieku, jak i do poziomu rozwojowego młodzieży. No ale po drugie to właśnie konieczne jest to przebijanie tego balona, że chodzi o przeciwdziałanie zdarzeniom niepożądanym, no właśnie takim chociażby jak choroby weneryczne, tudzież niechciane ciąże. I że są na to badania naukowe, że tam, gdzie tych mechanizmów edukacji seksualnej nie wprowadzono, to dochodziło do zwiększenia liczby chociażby niechcianych ciąż. To jest także ochrona i wydaje mi się, że o tym warto pamiętać, przed tak zwanym złym dotykiem. I tutaj już dotykamy nie tylko nawet prawa do ochrony zdrowia, ale też praw dziecka. Co więcej, jest nawet jedna konwencja międzynarodowa o zakazie wykorzystywania dzieci, która nawet nakazuje państwu polskiemu wprowadzenie zajęć w tym zakresie i oczywiście nikt się tym specjalnie nie przejmuje, przeważa dyskusja ideologiczna, a nie dyskusja, która się opiera na faktach. Nawet spójrzmy na wydarzenia ostatnich tygodni. Właśnie media doniosły o tym, że dwunastolatka urodziła dziecko. No to właśnie pokazuje, na czym to polega, że gdzieś coś w tym systemie nie zadziałało, a wygląda na to, że to nie była ciąża będąca, że wygląda na to, że może gdyby, że nie jest to jedyna taka ciąża, no bo samych ciąż poniżej 15 roku życia mamy bodajże 300 w roku, prawda? Także no to jest jednak problem społeczny, z którym trzeba właśnie chociażby poprzez edukację seksualną walczyć.
Penis szczęśliwy to penis przede wszystkim zdrowy, to penis zadbany, penis zaopiekowany przed chorobami. I teraz będziecie mieli tipy, jak dbać o swojego penisa. Śmiało, Ola.
No to podstawowa rzecz, słuchajcie, no trzeba używać prezerwatyw bezwzględnie. Jeżeli nie mamy stałego partnera, który, albo partnerki, który jest nam wierny, wierna i z którą mamy, i który jest zdrowy albo zdrowa, absolutnie bezwzględnie używamy gumek.
Ale słuchajcie, jeśli chodzi o higienę, oczywiście myjemy go wodą albo jakimiś takimi żelami do higieny intymnej. Natomiast raczej nie mydłem. Mydłem można?
Można.
Dobra, Maciek mówi, że można, on jest lepszy specjalista od penisa niż ja. Ale też słuchajcie, bielizna bawełniana, raczej taka przewiewna, bardziej luźna i na przykład dostaliśmy też taką informację, mamy super ulotkę żagiel na maszt, w której jest na przykład napisane, że jeżeli dużo jeździcie rowerami, to żeby zadbać i doczytać o to, jakie siodełko powinno być, jeśli chodzi o komfort jąder. <laughs> Jak mówi Wielka Księga, słuchajcie, siusiaków, palenie go skraca, więc jakby, jeżeli możecie, rzućcie te fajory. Natomiast dbajcie też o to, żeby nosić fajną, przewiewną bieliznę bawełnianą, żeby nie przegrzewać jąder, żeby się zdrowo odżywiać, bo jednak w ostatnich w ogóle latach, dziesięcioleciach spada liczba plemników w nasieniu, dlatego że zanieczyszczamy tą planetę i w ogóle się źle odżywiamy i nie uprawiamy wystarczającej dużej ilości sportu.
A jeśli macie jakieś wątpliwości, no to oczywiście macie fantastyczny kanał EDU SEKS Q&A, na który piszcie, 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 a my będziemy odpowiadać w kolejnych odcinkach.
I my mamy takie stanowisko w fundacji, że szczęśliwa cipka to jest zdrowa cipka. To jest taka cipka, która jest samoświadoma. To znaczy właścicielka i posiadaczka tej cipki wie, jak jest zbudowana, do czego, jakby, jakie są funkcje poszczególnych części, wie, jak wygląda ta cipka, kiedy jest zdrowa, więc jak jej coś dolega, to też wie, że jest jakaś zmiana i należy iść do lekarza.
Bardzo ważna jest oczywiście higiena, zwłaszcza tutaj jak jesteśmy na tym Pol'and'Rock Festival, tu naprawdę jest trudno, ale tutaj też trzeba o to zadbać. Słuchajcie, przede wszystkim wygodna, przewiewna bielizna, bawełna, to jest istotna rzecz. Druga rzecz, oczywiście higiena, czyli myjemy się i myjemy się dokładnie, ale myjemy się wodą albo żelem do higieny intymnej, raczej nie używamy jakichś silniejszych środków typu mydła. Bardzo ważną rzeczą jest w takich warunkach, ale w ogóle gdziekolwiek wychodzicie poza dom, nie siadajcie na deskach toalet, bo można naprawdę złapać różne paskudne rzeczy. Myjemy ręce, ale co ważne, myjemy ręce przed wejściem do ubikacji, no bo przecież będziemy później się podcierać ręką, która musi być czysta. No i oczywiście myjemy rękę po wyjściu z ubikacji i wtedy naprawdę mamy duże szanse, żeby nie złapać jakiegoś paskudztwa i żeby nasza cipka naprawdę była zadowolona.
Elo Elo 320 to był wyjątkowy odcinek EDU SEKS Q&A, bo Maciejak był z nami. My go uwielbiamy, on mieszka trochę w innym mieście, ale się widujemy często i on powinien być stałym elementem naszych odcinków.
Żegnamy Was już dzisiaj z Pol'and'Rock Festival. Jest tutaj fantastycznie, my tu się jeszcze bawimy do rana. Przyjedziemy, będziemy opowiadać, a wy co robcie? No subskrybujcie, piszcie kolejne pytania, będziemy na nie odpowiadać. Dawajcie lajki, wysyłajcie pytania gołębiem pocztowym i tam tymi wszystkimi innymi kanałami, które do nas znacie doskonale. I naciskajcie dzwoneczek, żebyście nie przegapiali żadnego odcinka, szczególnie takich specjalnych. Ania Jurek, Michał Maciejak, Ola Dulas, EDU SEKS Q&A. Zapraszamy w niedzielę o 20:30.
Czy ja wyglądam ładnie, zgrabnie i mam dobrą grzywkę?